Nie rozumiem ludzi, którzy wydają dwieście koła na auto, żeby mieć tylnią kamerkę cofania. Jak ja sobie kupiłem takie lusterko, w którym widać cały tył samochodu, ono jest dużo większe niż oryginalne i widać nawet wszystko, co jest z prawej, jak i z lewej strony, bo ma bardzo duże pole widzenia. Ale zobaczcie, jak wygląda moje stare lusterko. Tak wygląda moje wcześniejsze lusterko. No ledwo widać wszystko, co jest za tylnią szybą. A teraz zamontuję to nowe. Cyk, dwie sekundy i jest. I patrzcie, to pole widzenia jest dużo większe. Dla osób, które mają dzieci, też jest fajna sprawa, bo widzicie wszystko, co robi wasze dziecko podczas jazdy. No i wiadomo, wszystko, co jest za samochodem. Tylnie szyby w samochodzie od pasażera, więc to jest rewelacja. Bo mając to lusterko, eliminujecie całkowicie martwe pole i możecie bardzo poprawić swoje bezpieczeństwo. Na początku, jak do mnie przyszło, to myślałem, że będzie mi coś tutaj zasłaniać, ale jak widzicie, w ogóle nie jest widoczne, że tu coś nałożyłem, więc to jest zajebista sprawa. A jakbyście chcieli wiedzieć, skąd je mam, to dajcie mi znać w komentarzu, a ja wyślę wam link do strony, skąd go wziąłem. Ogólnie fajna sprawa, bo jak patrzymy na stronie, to mają teraz jakąś bardzo dużą promocję.